Dobrze, moi drodzy, wczoraj pochodziłem i popatrzyłem różne miejsca, które chcę zwiedzić. Po pierwsze, to jest Phuket Tour, czyli zobaczyć tutaj, co jest na Phuket. To jedna rzecz. Druga, porobić fajne aktywności, tak jak jeżdżenie na kładach, spływy na pontonach, jakieś zjazdy na linkach. Popłynąć na słynną wyspę Jamesa Bonda i popłynąć na wyspy Phi Phi. Te cztery rzeczy mnie interesowały najbardziej i osiągnąłem najlepsze ceny, jakie można osiągnąć za te właśnie pakiety. Najniższe, jakie się da uzyskać, ten, czyli po prostu rafting. To jest ten program. Ten program, on zawiera rafting i ATV, czyli taka terenowa jazda kładami. W tym jest 5 km raftingu, Monkey Cave, będzie lunch, będzie 30 minut na kładach, będzie taka tyrolka zjazdowa i relaks przy wodospadzie. Ten pakiet, pakiet R3, powinien kosztować 1000 batów. I tour po Phuket zawierający viewpoint na Katę, Big Buddha, Chalong Temple, jakieś zdjęcie po drodze jest ze słoniami, farmę pszczół, Old Town, miasto stare Phuket i jakieś tam jeszcze fabrykę jakichś orzeszków i night market. Ważna rzecz tutaj, nie każdy wam to powie. Jeśli chcecie zobaczyć night market, to jest night market weekendowy. Więc po pierwsze musicie wybrać sobie, bo jest tak, od rana, potem w popołudniu lub wieczorny. Wybierzcie sobie trip wieczorny i sobota, a najlepiej niedziela. I będziecie mieli night market. I 700 batów to ma kosztować. To jest Phi Phi Island. Phi Phi Island to jest kilka wysp. One tam wszystkie nazywają się Phi Phi, mają gdzieś tam jakiś początek. I na Phi Phi Island totalny must have to jest Maya Bay. To jest najbardziej instagramowa wyspa. Tam tylko można zrobić zdjęcie. Nie ma pływania, nie ma wchodzenia do wody.
Po prostu nie ma tam żadnych aktywności. Dlatego wszyscy na tych Instagramach wrzucają tylko i wyłącznie zdjęcia, nie zobaczycie ani jednej osoby, która by weszła do wody, bo zaraz kara lub jakieś tam konsekwencje. I co tu jest ważne? Na Phi Phi Island, po pierwsze Maya Bay, taka laguna jest też tutaj, Viking Cave, Monkey Beach i to wszystko jest w wyspach tutaj dookoła. Oczywiście to wszystko jest tak zrobione, że podajecie, gdzie jest wasz hotel, oni was biorą z hotelu i zawożą do hotelu. Cały dzień to jest po prostu aktywność na parę dobrych godzin, na przykład na 10. I to jest oferta za 1300 batów. Bardzo dobra, najniższa. Ja wam wszystkie mówię najniższe, jakie się da radę uzyskać. I speedboatem. I tu jest już skomplikowana rzecz. Też trzeba na to patrzeć. To jest wyspa Jamesa Bonda. Ta wyspa jest zupełnie w innym kierunku niż Phi Phi. Więc nie macie jakichś łączonych ofert, że tą i tą nagle zobaczycie. Nie, dlatego one są oddzielnie, bo to jest zupełnie inny kierunek. I tutaj jest dużo jakichś tam atrakcji, ok. To, co jest ważne, na wyspie Jamesa Bonda obok jest to. To jest taka skałka i tam jest, z tego co się orientuję, pobudowana świątynia i tam tylko są osoby, które wyznają islam. To jest po prostu na drągach pobudowane na wodzie. Słuchajcie, tam jest bardzo płytko. Tam tylko i wyłącznie podpłyniecie, jeżeli wybierzecie wycieczkę speedboatem. Nie każdy wam to powie. Musicie wziąć speedboata, żeby tam wpłynąć. Jakieś większe, inne wycieczkowe, chociażby kapkę większa, no nie wpłynie tam gość, no bo ugrzęźnie. Więc bierzecie speedboata sobie tutaj i widzicie wtedy wszystko, co jest w programie. No i co jest tu takiego w programie? James Bond Island, spoko. Jakieś, że tam zdjęcia możecie porobić, coś popływać, jakieś cave'y zwiedzić. No i właśnie Paneje Village, czyli to jest ta wioska tych osób wyznających islam. Tu jest bardzo dużo islamu. Szczególnie tutaj w Phuket 30% wyznania to islam i to jest zauważalne, no bo islam charakteryzuje się tym, że kobiety zasłaniają włosy i często właśnie to widzę, więc widać naprawdę to zróżnicowanie.
Także tak się prezentuje. Najlepsze ceny Wam powiedziałem. Jeżeli gdzieś zapomniałem, to tak. Rafting 1000, 700, 1300 i 1300. Razem ma wyjść 4300. Się cieszę, miał być 4300. Mówię, czy jeszcze opuści 50 batów na każdym? I mówi, dobra, 4100. Batów oczywiście, 4100 batów, czyli to jest, momencik, przeliczam, jeśli się nie mylę, 455 zł. I 4 dni zapakowane maksymalnie. Dziś jest 28, jutro 29, więc jedna wycieczka, potem 30 kolejna, 31 jeszcze jedna i 1 listopada. Ostatni dzień w hotelu, o 12 najpóźniejsze wymeldowanie, o 13 mnie biorą z hotelu, więc sobie po prostu poczekam albo pójdę zjeść i tak dalej. Wszystko w pełni profesjonalne, mam każdy bilecik zapisany, mam również wszystko dokładnie opisane, czas, co i jak i co będę miał w programie. Naprawdę bardzo w porządku, uczciwy gość i się dogadaliśmy jak ludzie. Nikt nikogo nie chciał tutaj zrobić, że ktoś będzie nie w sosie po rozmowie, tylko naprawdę z takim szacunkiem, bo nie każdy, powiem wam, nie każdy potrafił. W wielu miejscach pytałem, nie każdy potrafił z takim szacunkiem i zrozumieniem, że no nie każdy chce zostawić tu dwa razy więcej niż musi. Słuchajcie, kupiłem szaszłyki. 4 szaszłyki i zapłaciłem 150 batów, czyli 16 zł. 16,50. Dlaczego tak drogo? Słuchajcie, wcale nie drogo. Bardzo egzotycznie. Kupiłem mięso z rekina. Mam również grzybki. Takie specjalne malusieńkie grzybki. Ośmiornicę i krokodyla. No i spróbujemy na początek. To jest ośmiornica. Mięso smaku przypomina strasznie rybę. Po prostu jakbym rybę jadł, tylko gumową. Więc smak zupełnie jakbym go znał. Choć nigdy nie jadłem, to po prostu nie zaskoczył mnie ten smak. Ośmiornica spoko, można spróbować. Raz w życiu trzeba spróbować. Lecą grzybki. Są to takie bardzo malusieńkie grzybki.
Pytałem się, czy nie będę zaraz tutaj, że mi się w głowie będzie kręciło po nich. Mówi, że nie. Nie zdołałem ugryźć, po prostu takie gumowe. Szału nie ma. Czuć, jakbym coś jadł gumowego. Jakiś to tam smak ma. Ale nic takiego, że okupiłbym drugi raz, bo naprawdę zapamiętałem smak. No i to co było najdroższe, to mięso właśnie z rekina. No, 50 batów, 5 zł 50 groszy, ale warto. I tu jest więcej warzyw na tym szaszłyku, jest tylko kilka kawałków, ale rozpływa się w ustach i strasznie przyjemne to mięso. I ostatni egzotyczny dla mnie przysmak, czyli mięso z krokodyla. I to powinno być dla mnie, tak mi się wydaje, że coś najlepszego. Sprawdźmy. Dobre, ale ciężko się gryzie. Tak żuwaczki czują taki opór, jakbym jadł karkówkę. No, że mega dobre, ale trzeba tak dobrze gryźć, nie? Dobra, podsumowując, rekin ok, ale bardzo mało. Raz tylko na spróbowanie, nie raczej takiej do kupowania, żeby cały czas to nie. Mimo że jest dobry, to malusieńko było tego mięsa. Jeśli chodzi o ośmiornicę, zdecydowanie cena ok. No, może być. Wiecie, jest to ośmiornica. No i dobre było. Po prostu jakbyście rybę jedli. Co jeszcze było? Grzyby. Nie zjadłem tego. I strasznie gumowe. Wziąłem sobie na później, ale wątpię, że to zjem, to po prostu tego się nie da jeść. Ciągnie się. Masz wrażenie, że zaraz się udławisz, bo nie możesz tego przegryźć. Więc nie polecam. No i krokodyl.
Taka nasza karkóweczka. Jest taka strefa bardzo turystyczna i ceny. Tam znalazłem kantor. Normalna cena to jest 37,58, nie? No czasem gdzieś tam w innych strefach można znaleźć. Ale to wiecie, to jest kilka batów, to się nie opłaca nawet iść. Ale tutaj 34. Czajcie, że ktoś sobie zrobił marżę, na pewno znajdzie jakiegoś lenia. 34 to jest no jakieś 40 zł po jednej transakcji, czyli tyle na przewalutowaniu stracisz, 40 zł. 40 zł tracisz z przewalutowania 100 euro. Więc się w ogóle nie opłaca. Pierwszy raz widziałem takie szaleństwo. No ale pewnie ktoś się nadzieje i będzie zadowolona. To jest tutaj, to te pieniądze to jest dobra dnióweczka. Jeden klient i masz dnióweczkę. I ja się w ogóle nie dziwię, że Patong ostatnio było zalane, jak trochę więcej popadało. No dzisiaj sobie popadało i tu jest strasznie źle chodzić, ze względu na to, że to jest takie o cały czas drogi. I nawet są miejsca, gdzie na przykład woda wydaje się bardzo czysta. Myślisz, że stajesz normalnie na drogę, a się okazuje, że tam jest jeszcze nalane tej wody i nagle masz buta mokrego. Więc stąd się bierze to takie zalewanie, nie? Nie musisz bardzo dużo, nie musi naprawdę bardzo dużo napadać, żeby tu było całe to zalane. No zobaczcie. Wszystko, ze wszystkich tych jedno miejsce. No i potem jest taka kałuża wielka.